Niby nie jest źle, na świecie jest dobrze, można powiedzieć. Unia Europejska, czyli Europejski Bank Centralny obniżył stopy procentowe, a w Polsce inflacja rośnie, złotówka traci, WIG słaby, a S&P znowu bije szczyty. O tym opowiem w dzisiejszym odcinku, ale jednym z głównych elementów będzie konferencja XTB bezpłatna, trzydniowa, w której będziecie mogli się dowiedzieć o inwestowaniu, o tym, jak się inwestuje, ale również będą ciekawe spotkania dotyczące sztucznej inteligencji. Będzie na przykład też Andrzej Dragan czy Włodzisław Duch. O tym opowiem oczywiście w dzisiejszym odcinku. No, tymczasem chciałbym tutaj taki wrzucić, ponieważ będziemy różne rzeczy omawiać, wrzucić taki mały disclaimer, a mianowicie materiał udostępniony został tylko w celach edukacyjnych, ponieważ będziemy rozmawiać również o moim portfelu, czyli zrobiłem dopłaty, zobaczycie, co się tam wydarzyło w tym portfelu, o tym w trakcie oczywiście odcinka. No i informacje zawarte w tym filmie mają charakter wyłącznie informacyjny i nie stanowią porady inwestycyjnej, bo ja nie jestem doradcą finansowym, no i wszystkie twoje inwestycje są na twoje własne ryzyko, to co sobie kupisz, to masz i tak możesz na tym bazować. Tymczasem zapraszam do odcinka, w którym zanim opowiem o konferencji, dowiesz się o tych różnych rzeczach, które się właśnie wydarzyły w bieżących informacjach. Zapraszam. Jak widzisz teraz na ekranie, mówiłem na początku, no złoty niestety traci. No gdyby wziąć tylko jeden wykres i zobaczyć na dolara, można by powiedzieć, że dolar zyskuje. Gdyby nie to, że euro też zyskuje. Nie są to jedyne waluty, które zyskują w stosunku do złotego, czyli można powiedzieć, że złoty troszkę traci. No nie wiadomo, jaka to jest przyczyna, ale niestety nie jest to jakby jedyny symptom, czy jedyna rzecz, która się wydarza. Oczywiście nie chcę tutaj nikogo straszyć, bo sam mam sporo zainwestowane w polskie akcje. No ale zobaczmy sobie, jak się ma WIG. Przez ostatnie pół roku WIG nasz, czyli nasz indeks giełdowy główny, stracił 0,51%, pół procenta w dół, podczas gdy S&P 500 zyskał prawie 17% w pół roku. Amerykańska gospodarka kwitnie, rośnie. Jeszcze teraz dolar wzrósł, więc te straty na polskiej giełdzie nie wiem, jak się da zrekompensować. Aczkolwiek tutaj czytałem parę opinii, że być może to jest właśnie szansa do zakupu, ponieważ no wszystko jest teraz tanie. W Polsce są tanie te wszystkie nasze aktywa i warto być może by było w to zainwestować, może w WIG 20, może w którejś ze spółek, jeżeli będą ci odpowiadać. Sam mam te akcje oczywiście też polskich spółek i Nie myślę teraz ich sprzedawać, no bo oczywiście skoro ich wartość się obniżyła, no to nie byłoby mądre teraz pozbywać się akcji i tracić, no bo raczej gospodarka się całkowicie nie zapadnie. Na razie ma jakby tendencję wzrostową, w sensie PKB, no ale ten rynek spada. Być może właśnie to jest taka wyprzedaż, czarny piątek i warto być może by było tutaj kupić, aczkolwiek jeszcze są inne symptomy, bo właśnie dzisiaj Europejski Bank Centralny obniżył stopę procentowe o 25 punktów bazowych, ponieważ odczyty inflacyjne w Europie wskazują na wyraźnie spadającą inflację, co jest dziwne, bo jeżeli przejdziemy, znaczy no w całej Unii, jeżeli przejdziemy teraz do naszej inflacji, to jest wręcz odwrotnie. Tutaj możesz sobie na tej tabeli zobaczyć, jak to miało się w stosunku do innych lat. No i oczywiście, jeżeli wziąć pod uwagę wrzesień 21, 22 i 23, no to dzisiejsza inflacja jest niższa. Ale zobaczmy, ona spadała do marca, mieliśmy tylko 2% i od marca cały czas ma tendencję wzrostową. Oczywiście w związku z tym banki oferują coraz wyższe stopy procentowe za lokaty, no ale ze względu na to, że bazowa inflacja wygląda w ten sposób, no to są wyższe, ale nadal nie pobijają inflacji, bo jak wiesz, bank nigdy nie zaoferuje ci odsetek powyżej inflacji, to tylko ograniczasz straty, więc generalnie co tu robić? Co robić? Myślę, że w tym wypadku warto uczestniczyć w takiej konferencji. Pod spodem odcinka znajdziesz link, który skieruje cię do bezpłatnych, to jest bezpłatna konferencja, skieruje cię do zapisów, gdzie będziesz mógł się, czy mogła zapisać i obejrzeć, uczestniczyć w tej dwudniowej konferencji. Zobaczmy teraz, jak to wygląda po kliknięciu w ten link, który, przypominam, jest na dole odcinka. Teraz widzimy tutaj stronę, widzimy taki, możesz sobie obejrzeć trailer konferencji, ja nie będę teraz tego tutaj włączał, natomiast troszeczkę tak pokażę Ci, co na tej konferencji, czego możesz się spodziewać. Zanim oczywiście przejdziemy do tego mojego portfela inwestycyjnego, czyli w co ja tam sobie inwestuję. Więc sama konferencja skierowana jest online do inwestorów na różnym poziomie zaawansowania, czyli jeżeli jesteś początkujący, to też ta konferencja jest dla Ciebie. No, zobaczysz tutaj XTB ma ogromną społeczność, bardzo dużo inwestorów inwestuje w XTB, no chociażby właśnie dlatego, że tam nie ma opłat za transakcje, czyli za inwestycje do tam 100 tysięcy euro miesięcznie. Natomiast kompleksowa analiza będzie, będą prelegenci w dniu pierwszym, jak sobie przewiniesz, jak klikniesz, to ja teraz nie będę się mocno tutaj skupiał po kolei na tych wszystkich wykładach, które będą na tych poszczególnych dniach, ponieważ jeżeli sobie klikniesz w ten link poniżej to do zapisów, to tam możesz otworzyć oczywiście ta strona i możesz sobie to wszystko przeczytać. Nie? Czy będziemy mieć tutaj o analizach technicznych, o czy AI to bańka, czy pęknie. Oczywiście występują też znani vlogerzy, youtuberzy, inwestorzy, którzy są znani na tym rynku inwestycyjnym. Tu zawsze możesz sobie rozwinąć, poczytać szerzej o każdym. O gorączce złota, o tym też dzisiaj jeszcze chwilę powiem, jak przy okazji mojego portfela, bo jak pamiętasz, jak jesteś pierwszy raz, to nie wiesz, ale też mam tam małą ekspozycję na złoto, w sensie na ETC na złoto. No i zobaczymy, jak to się zachowywało. Bardzo ciekawe wykłady, myślę, że wszystkie warto obejrzeć. A na końcu będziemy mieć tutaj jeszcze jako przedostatni wykład na drodze bez odwrotu, czyli dokąd nas prowadzi rewolucja AI. Tutaj, jak widzisz, wystąpi profesor Andrzej Dragan, profesor Włodzisław Duch, no Marcin Tuszkiewicz, znany też z vloga, no i doktor Tomasz Gawron. Tu będzie dyskusja, będzie bardzo ciekawie o AI. Myślę, że powinniście sobie zarezerwować czas i zapisać się tam. No oczywiście tutaj mamy też przyszłość Rosja, Chiny, bardzo ciekawe rzeczy. Jak widzicie, tu na dole sobie można poczytać o prelegentach, kto będzie mówił, o czym będzie mówił. Zapraszam, jeszcze raz przypominam, link do rejestracji do tej strony znajdziecie w opisie odcinka i tam można się zapisać na tę konferencję, która jest bezpłatna i naprawdę warto. Tyle ciekawych wykładów na jeden taki dwudniowy set to jest naprawdę duża gratka. Tym bardziej, że jest to całkowicie bezpłatnie. Teraz przejdziemy trochę do tego mojego portfela inwestycyjnego. Najpierw pokażę Ci oczywiście konkrety, czyli rzeczywisty stan, te rzeczywiste moje konta. Jak widzisz, jestem zalogowany do serwisu transakcyjnego PKO, gdzie dokonałem kolejnej wpłaty, czyli kupiłem kolejne dwie obligacje. W tej chwili mam ich już 5. No i udało się tutaj zyskać 2,84 zł. Obligacje sobie powolutku rosną. Z każdą dopłatą ta szybkość, ten przyrost będzie coraz szybszy. No i będziemy coraz więcej tutaj zdobywać. Na końcu filmu zrobię podsumowanie, pokażę Ci arkusz w Excelu, w którym podsumowuję te wszystkie inwestycje tego portfela właśnie, bo po to jest publiczny. Do celów tego portfelu pokażę, czy portfela, pokażę Wam prosty arkusz, który bez żadnego płacenia możecie sobie tutaj prowadzić. Jeżeli macie mało aktywów, jest to dość proste. Jeżeli będziecie chcieli, to poproszę o komentarze, to udostępnię link do arkusza i będzie można sobie tam pobrać do siebie. To jest arkusz w dokumentach Google, więc po prostu trzeba skopiować do swojego profilu i działa. Czyli jak widzimy teraz mamy tutaj 502 zł 84 grosze, czyli 2 zł 84 grosze nam urosło. Dodam, że to jest dopiero półtora miesiąca, ponieważ te wpłaty dopiero co tutaj były. Następny film o portfelu będzie dopiero pod koniec listopada, więc też już po kolejnej wpłacie, więc te zmiany będą szersze. Teraz przejdziemy na chwilę do systemu transakcyjnego XTB, bo tam oczywiście resztę tego portfela się znajduje. Jak widzisz, teraz mamy otwarty ten system transakcyjny i na dole tutaj po prawej stronie możesz zobaczyć, że ten portfel, czyli nie licząc tamtych oczywiście 2 zł 80 groszy, wygenerował nam prawie 7 euro, czyli 7,67 euro. Tutaj dwa razy, jak widzisz, dokupiłem już kolejny kawałek za kolejne 10 euro tych akcji tej spółki. No ona teoretycznie, pokażę Ci tutaj wykres, chwilowo ma małą zadyszkę, ale ma bardzo duży potencjał dalszego wzrostu. Aczkolwiek nie wiem, czy nie uproszczę portfela i nie skupię się wyłącznie na ETF-ach. To oczywiście w następnym miesiącu, bo pewnie jakieś decyzje inwestycyjne do tego czasu będę podejmował. Natomiast co wydarzyło się w tych planach inwestycyjnych, czyli w tych portfelach w aktywnym i w pasywnym? Jeżeli sobie tutaj wejdziemy, to widzisz, że wartość planu to jest 33 zł 5 groszy. No i na tym portfelu mamy 3 euro, ale to jest 10,5% prawie w tym portfelu o dużej zmienności zysku, o tyle urósł. Natomiast portfel pasywny, nadal mówię, że to jest dopiero półtora miesiąca. My dopiero tutaj zainwestowaliśmy dwa razy po 600 zł, więc inwestujemy małą kwotę. Płacam to, żebyś widział czy widziała, że nie musisz mieć wielkich pieniędzy, żeby rozpocząć swoją przygodę z inwestowaniem, ale pamiętaj, dobrze się z tym wszystkim zapoznaj, bo ryzykujesz swoimi pieniędzmi i to jest twoja decyzja, to kupowanie, i nie jestem doradcą pod tym <laughs> finansowym, więc za chwilę zobaczysz oczywiście, co wchodzi w skład tego portfela, ale to są tylko i wyłącznie moje przemyślenia, moje własne, tak samo jak ta spółka, którą Ci przed chwileczką tutaj pokazałem. Cóż mamy w portfelu pasywnym i jak się on zachował? No, jak widzisz, ekspozycja, czyli ETF na rynek indyjski przyniósł nam minimalną stratę, czyli 0,5% przez to półtora miesiąca. No wprawdzie tu była wpłata, było dokupienie, więc z pierwszej wpłaty mógł być nawet zysk, no ale nie ma. Teraz nie widać, no bo była duża druga dopłata. Natomiast złoto zachowało się bardzo ładnie, ponieważ urosło nam aż o 6,34% w ramach tej dopłaty, czyli bardzo ładnie przez te półtora miesiąca. Z kolei spółki europejskie, tutaj te ETF-y omawiałem oczywiście w poprzednich odcinkach i na końcu odcinka będzie link do wszystkich filmów, do playlisty z tym portfelem i będziecie sobie mogli obejrzeć tam, dlaczego kupiłem takie i co to są za ETF-y i co robią, jakie mają tam wartości. Natomiast dzisiaj tylko same wyniki sobie tutaj oglądamy, czyli wygenerowały nam europejskie spółki prawie 2% zysków półtora miesiąca. To niestety tutaj, jak przypomnę, przed chwilą mówiłem o tym WIG-u, no to niestety polski WIG no, nie zachowuje się dobrze. Ale być może właśnie jest szansa, że za chwilę odbije i będziemy mieć hossę i będziemy zarabiać na tym rynku, bo oczywiście bessa nie trwa wiecznie i bessa zawsze trwa krócej niż hossa. Nie znaczy to, że na polskim rynku jest bessa, bo tutaj raczej ta strata była niewielka i wydaje mi się, że to jest jakiś trend boczny od pół roku. No nic się nie dzieje w ramach tej giełdy. Nie wiadomo, czy będą miały na to wpływ wybory w USA, czy nie. No ale to się zobaczy, jak się skończą, co się z tą naszą gospodarką wydarzy. No tutaj, jak widzisz, indeks S&P 500 wygenerował aż 5,30%. Trochę mniej niż złoto w tym okresie, no bo czasy niepewne, tutaj wojna na Bliskim Wschodzie, u nas na Ukrainie, w Ukrainie nadal trwa, no więc złoto nadal jest w dobrym stanie i nadal idzie do góry. Dlaczego kupiłem ETF-a na złoto, a nie złoto fizyczne, no to też odsyłam do tamtych odcinków. Teraz wrócę i przeanalizujemy sobie troszkę portfel o tej dużej zmienności. Tutaj mamy dwa ETF-y. Jeden jest na S&P 500, ale tylko z sektora technologicznego. No i ten wygenerował nam 9,52%, czyli znacznie więcej niż złoto. Jak również lewarowany na Nasdaq 100, czyli 100 największych amerykańskich firm, który jest razy 2, czyli jest z lewarem, to jest takie ryzykowne. Tu właśnie się zastanawiam nad tym, czy nie sprzedać akcji i nie dokupić bardziej jeszcze tego właśnie ETF-a ryzykownego. Oczywiście trzeba pamiętać, że on teraz oczywiście ma lewar i urósł aż 12,15% w półtora miesiąca, ale jeżeli nastąpią spadki, no to oczywiście ten lewar będzie działał również w dół, więc te stopy obsunięcia mogą być większe. Tutaj możemy sobie przejrzeć wyniki. To jest oczywiście system transakcyjny XTB. Też oprócz linku do konferencji masz tam link do zarejestrowania się pod filmem. Jeżeli byś chciał, czy chciała też inwestować w XTB, gdzie ja inwestuję, no bo właśnie mówiłem, że tam nie ma kosztów transakcyjnych do tych 100 tysięcy euro miesięcznie, więc możesz sobie ciekawie to robić. Są plany inwestycyjne, jest IKE, no więc nawet pod parasolem podatkowym da się inwestować. No i tutaj mamy stopy zwrotu o większej wysokości, tylko jak wyglądały w poszczególnych miesiącach, to aż było 13,71, ale potem był zakup, który obniżył troszeczkę. No i w szczegółach mamy szczegółowe raporty, no, których nie będę teraz omawiał, ale jeżeli chodzi o tego ETF-a, główne spółki to jak widzisz Nvidia, Apple, Microsoft, Tesla i AMD. No i tutaj one ciągną, ciągną, bo spółki, ostatnio czytałem komunikat, taki artykuł, że znów zaczynają zatrudniać po wielkich zwolnieniach, to wszystkie te duże spółki jak Apple właśnie, Nvidia, Tesla, Meta, czyli od Facebooka, z powrotem zatrudniają kolejne tysiące informatyków, czyli jakby rynek nadal zamierza się podnosić. Teraz przejdziemy do podsumowania i pokażę Ci ten arkusz, o którym przed chwileczką mówiłem. Zrobiłem sobie tutaj takie tabelki, żeby powoli było widać, no jak w przyszłym roku tutaj będziemy wpłacać, przeniesiemy sobie z poprzedniego roku, no to będziemy widzieć, jak to będzie rosło. Jak widzisz, już jest pewna rozbieżność, ponieważ wpłacam co miesiąc takie kwoty, tutaj w sierpniu 100 zł, bo kupiłem próbnie jedną obligację, ale wrzesień i październik wpłaciłem po 600 zł. Może się zdarzyć, że będę miał jakieś zapasowe pieniądze, które też dopłacę do tego portfela w międzyczasie, dlatego tu mam więcej rubryk, no bo jeżeli na przykład ty też, jeżeli wpłacasz regularnie i to ci wystarcza, dostaniesz jakąś premię, to z tej premii na przykład dobrze by było z połowę zainwestować, a drugą połowę no możesz wtedy zrobić co chcesz, na wakacje czy inne rzeczy, ale no jak wszystko na wakacje, no to jakby twój majątek nie będzie rósł. Natomiast stan na dzisiaj tego portfela, dzisiaj jest 17 października, a ty oglądasz to w niedzielę najbliższą, za 3 dni, no to być może to się jeszcze jutro zmieni, bo jutro jest piątek i jutro jeszcze giełda będzie działać, ale w sobotę i w niedzielę nic się nie wydarza, więc ten odcinek jak już teraz już leci, no jeżeli oglądasz później niż w niedzielę, no to oczywiście mogło się to wszystko już zmienić. No ale widzisz, że tutaj urosła nam kwota o 36-37 zł w te półtora miesiąca z tych niewielkich inwestycji, które zainwestowaliśmy. Przejdziemy do tej naszej tutaj alokacji. Procenty widziałeś. Tutaj jest plan, ile chcielibyśmy mieć. No i to w zależności od wzrostu tych kursów będzie się zmieniało. Na razie obligacje przeważają jeszcze, Ponieważ tam była dodatkowa dopłata z powodu tych 100 zł tej jednej obligacji, którą kupiłem wcześniej, więc alokacja obligacji jest troszkę większa. Jeżeli chodzi o portfel pasywny, to on się mieści, jest o 0,5% wyższy niż zakładaliśmy. Natomiast chcemy mieć portfel aktywny do 15%, na razie mamy 10,7%, czyli powoli będziemy się zbliżać. No bo oczywiście tutaj ten wzrost jest dużo szybszy niż obligacje, które mają odsetki tam na poziomie 5%, więc bardzo szybko ta giełda te obligacje wyprzedzi i ten rebalancing, który będziemy za jakiś czas robić, zabierze jakby tę różnicę. No i widzimy, że akcje mamy poniżej, bo tam troszeczkę był też spadek, ale z tym jeszcze się zastanowimy. Być może w przyszłym miesiącu nastąpi tutaj zmiana i jakaś różnica. W każdym razie powoli będziemy obserwować, jak te wykresy będą się kształtowały, ale nie chodzi o to, żeby to było w ciągu 2 miesięcy, nie staniemy się milionerami, bo to jest portfel, który zaplanowałem na kilka lat. Jak mówiłem też tam w tych odcinkach, które są w playliście, czyli w pierwszym odcinku chyba będziesz mogła, czy mógł się dowiedzieć, jak to było, do którego oczywiście zapraszam. No, na górze masz link i podsumowanie odcinka też znajdziesz. Na tym bym powiedział, że dzisiaj możemy zakończyć. Zdążamy do finansowej wolności, czyli przynajmniej do takiego dobrostanu finansowego, który pozwoli nam spokojnie patrzeć w przyszłość. Mamy poduszkę finansową, mamy trochę zainwestowanych pieniędzy, no i żyje nam się po prostu spokojnie, do czego oczywiście Cię zachęcam. Tymczasem, jeśli Ci się podobało, oczywiście daj łapkę w górę, udostępnij ten materiał innym, bo ta konferencja, która będzie się odbywać, też jest ważna. Warto, żeby inni również sobie to obejrzeli. Być może ten materiał przyda się komuś to, co mówię. Dzwoneczek, żeby Ci nie uciekł następny odcinek, który będzie również niezwykle ciekawy, bo będzie o emeryturze, czyli po co ta emerytura, czy w ogóle nazbiera Ci się na tę emeryturę, w jaki sposób zbierać na emeryturę. No więc dzwoneczek Ci przypomni, że odcinek będzie. Podziel się komentarzami, jeżeli, jak już mówiłem, chcecie arkusze, to proszę o komentarze pod filmem. No a ja dzisiaj żegnam się już z Wami. Widzimy się oczywiście za tydzień w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.